Pracuję na Wydziale Pedagogiki, prowadzę zajęcia z metodologii, po godzinach lubię malować. Zaczęłam 3 lata temu, ponieważ całe swoje życie byłam przekonana o tym, że malować nie umiem. Jakoś tak się przytrafiło w moim życiu, że w pewnym momencie zaczęłam czuć taką przeogromną potrzebę wewnętrzną, żeby sięgnąć po pędzel. Zaczęło się tak naprawdę od rzeczy prostych, banalnych, czyli od malowania po numerkach. Sięgałam wtedy po pracę mojego ulubionego Gustawa Klimta i malowałam niemalże jak Gustaw Klimt, co dawało mi przeogromną przyjemność. Na ten moment uczę się, jestem takim samoukiem malowania, ponieważ wykorzystuję różnego rodzaju filmy instruktażowe, które są na YouTubie i wyżywam się twórczo za pomocą właśnie tych filmów. Malowanie jest dla mnie ważne, ponieważ zapewnia mi taką odskocznię od życia codziennego. To malowanie bardzo mnie odstresowuje. To jest taki moment, w którym mam możliwość bycia sama ze sobą, mogę się zamknąć z moimi myślami i po prostu skupić się na tym, czy dany odcień farby pasuje do innego. To jest coś, co mnie bardzo wycisza i bardzo uspokaja. I takim przeogromnym plusem tego mojego malarstwa jest również to, że czasami maluje ze mną moja córka i to jest taki czas, który sobie spędzamy razem. Bardzo często, kiedy maluję, mam też słuchawki na uszach, jestem jakby pogrążona w swoim świecie i jest to coś, co daje mi takie poczucie wewnętrznego spełnienia. Niezależnie od tego, jak wychodzi, ponieważ w dalszym ciągu jestem zdania, że nie umiem malować, mam takie poczucie, że daje mi to możliwość po prostu samorealizacji, w sensie robienia tego, na co mam taką prawdziwą ochotę i co mi jest potrzebne w danym momencie.